Dzień dobry No i no Witam Dawno się nie widzieliśmy, nie? <grym> Już zapomniałem trochę jak być youtuberem No, no wiecie no, trochę, trochę zapomniałem, więc nie wnikajcie w moje dziwne zachowania Nagrywam to yy, No jest 21.52 hmm. Więc No, to ja, Kubencjuszek mm, Dzień dobry I dzisiaj Zagramy sobie w mapkę o nazwie Złoty Pociąg. Najpierw przeczytamy sobie zasady oczywiście i fabułę, ale to za chwilę. Tu mamy start. Oczywiście autorem mapki jest tutaj telki.rad.pl, autor. Więc y, kluczowe info oczywiście. I też możemy tutaj mm, odkryć dużo ciekawych rzeczy, zasad. No to graj na trybie pokojowym, oczywiście, ten graj na game mode 2. Graj na dystansie 8 normal, czyli na render distance 8, jakby ktoś nie wiedział. Nie używaj game Mode 1. Mapka była testowana, więc nie powinny się na niej znaleźć błędy. Pamiętaj, aby zostawić diaksa na minecraftmap.pl, jeśli mapka ci się spodoba. Oczywiście hmm, możecie dać diaksa autorowi. Jeszcze raz mówię, mówię tak cicho, bo, bo jest troszeczkę późno. Chciałem, żeby ten powrót był bardziej naturalny i żeby miałbym lansować się o jakiejś tam, wiecie, losowej godzinie, żeby to nagrać. Informacje, jeszcze tutaj. No, tutaj pewnie autor pozdrawia. Tutaj, no, takie, takie podstawowe, możecie sobie zastopować film i sobie zobaczyć. Fabuła. Fabuła. Masz na imię Kuba. No, ciekawe. Tak jak ja, by ktoś nie wiedział. 18 lat. Pojechałeś z młodszą siostrą Moniką do dziadka na wakacje. Jednak w pewnej chwili odkrywasz coś niesamowitego. Co może być takie niesamowite to zobaczymy już za chwilę a nie przedłużam i <laughs> i zaczynamy pozwolicie oczywiście, że będę sobie pił wodę czasami, bo suchą w gardle mam pelkirat.pl prezentuje mapkę przygodową pod tytułem ale napięcie Złoty pociąg Jak ten w kiepskich W kiepskich też był taki odcinek Kiedyś ze złotym pociągiem Pamiętam co oni tam szukali tego pociągu Dobra W końcu poranek to pierwszy dzień wakacji U dziadka jest tu miło ale ciasno No nic pojadę zobaczyć co robi Dziadek, dziadek. Z tego co widzę Monika stała to pewnie z dziadkiem się bawi No zapewne Zapewne tak jest Więc no Idziemy dalej zobaczymy oczywiście tutaj jakoś skrzynka jest zablokowana, więc no Sorka jeszcze raz widzowie, że tak się jąk i tak dalej, ale um, od trzech miesięcy nic nie nagrywałem i po prostu czuję się dziwnie. Dobra, no, co mieliśmy to zrobić? A, że mieliśmy wyjść pewnie z domu. Wyjdziemy z domu. No tam już jest, tam już jest dziadek i Monika, jak widzicie. więc no będzie tutaj bardzo ciekawie taki tor. O, ale to jest na niebiesko, nie widzę I właśnie dlatego za komuny było lepiej Wow, niesamowita historia dziadku O, cześć Kuba, dawno wstałeś O, nowe zadanie, znajdź siostrę A czekaj, czekaj, nie, nie tak szybko Dziadek, nie tak szybko Wiesz, nie, nie tak szybko, takie fasta to... Ja, ja dopiero wróciłem, jakby... Byłem... byłem nigdzie Jeszcze się nie oswoiłem z kamerą, czy z OBS-em, no, znowu na tyle, żeby być tak pewny siebie przed kamerą, bo no nie jestem. Nie, jakaś chwilę temu, a czy mu pytasz? A pobawisz się ze mną w chowanego? Proszę. Mój kolega proszącem mnie, żebym zagrał z nim w Fortnite. Pozdro, No. Nie daj się jej namawiać, Kuba. Pobaw się, się z siostrą. Dobrze, dziadku. Ok, Monika. <grym> ja będę liczył, a ty się schowaj. Tylko się nie za daleko. Ok, to zaczynaj. Juhu! No dobra, gdzie się mogła schować? Poszukam obok i co Ale wiecie co, widzowie, powiem wam taką anegdotkę, nie? Czy znaczy, u mnie przecież się troszeczkę zmieniło, w prywatnym oczywiście. Czyli znaczy, nie będę tam mówił za dużo, ale jakby Nie mam ludzi, którzy mówią ok, w sensie nienawidzę ludzi, co piszą, piszą ok. Wiecie o co chodzi? Nie to jest takie z takie, ok bo jak dziewczyna pisze ok, nie? O tam nie możemy iść jak dziewczyna pisze ok, no Pamiętajcie, panowie, jeżeli dziewczyna pisze ok, to albo jest wkurzona, albo chce was wkurzyć. To <laughs> jest jedno z dwóch. Dobra, gdzie może być ten karakan mały? Mm, szukamy tego karakana? Oczywiście. Na wstępie... Za... Oczywiście, właśnie, byłbym najgorszym youtuberem. Oczywiście zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę i subskrybowania tego kanału. Ponieważ filmy teraz będą pojawiały się w miarę, no często, nie? Zresztą będę się starał jakoś wrzucać do wam filmy Jakoś w niedługim odstępie czasowym No gdzież to może być? Z tą siostrą naprawdę jestem ślepy, widzowie Gdzie ona może być? No jeszcze nie patrzyłem w tych miejscach O, tu jest! Ha, mam cię! Ła, wow, jesteś najlepszy, chłodnego, jak ty mnie tak... O, że dziadek nas Już biegnę, dziadku Pójdę lepiej do dziadka, może być coś ważnego Dobra, idziemy do dziadka W tą mapę z tego co wiem, Roxu grał Więc yy, pewnie tego nie ogląda, ale Pozdrawiam, pozdro Roxu yy, Jak pewnie większość tych mapek z Minecraft mapy O Kuba, mój chłopczy Mam do ciebie prośbę, o co chodzi dziadku Muszę cię prosić, abyś wybrał się do miasta I kupił trochę jedzenia No dobrze, a co dokładnie kupić Trzy bochenki chlepa 7 jabłek, 12 jajek 10 ryb. Dobrze, to ja już idę do miasta. Kuba. Hm? Nie zapomniałeś o czymś? Yy, nie. A pieniądze? A racja, ale gapa ze mnie. No jak ze mnie. <grym> pieniądze są w skrzyni, w szafie, oto klucz do niej. Dziotku, opowiesz mi jakąś bajkę? Oczywiście, a więc zaczęło się tak. Jadek opowiada historię. Mamy, my. A my. Z, klucz, klucz, co on mówi? Że w skrzyni na górze, chyba. No, tutaj mamy Monikę. Tak jak była w w, do, w doki doki była taka ta. To taka, no Kto wie, ten wie o co chodzi? Nie, to chyba jest ta skrzynia, bodajże. Aha, powiem, stary miecz sobie weźmiemy i monety. Weźmiemy sobie wszystkie monety, a jakże inaczej, to my spadamy, siema dziadek. No idziemy dalej, nie? Teraz to wyjście było tutaj, nie? Bodajże. Weźmiemy dla ochrony w razie czego? Możemy przejść. Możemy. Idziemy sobie do miasta. O, jest tutaj... Yy, Kacper. Więc Kacper jak... jak taki jak ten... No. Stop! Nie możesz przejść przez bramę. Dlaczego? Co? Przykro mi takie przepisy. Yy, nie mogę dziś nikogo wpuścić do miasta. Hmm, czy my się nie znamy? Nie wydaje mi się, jestem tutaj na wakacjach dziadka, A Twój dziadek jak się nazywa? Zbigniew Sikorski. Eee, pan Zbignie w domku nad jeziorem, tak? Dokładnie. Dobrze, młody, zrobimy tak, wpuszczę cię do miasta, ale musisz coś dla mnie zrobić. A co dokładnie? W połowie drogi do twojego dziadka jest jaskinia. Doszły mnie słuchy, ze, że, do, doszły mnie słuchy że za małą grupą ludzi zrobi, zrobił tam obóz. Chciałbym cię prosić, abyś to sprawdził. W zamian wpuszczę cię do miasta. Możesz na mnie liczyć. Co on powiedział? Jest jaskinia, do jaskini musimy iść. Dobra. To y, idziemy do jaskini. Ona chyba tutaj nie. Tak, no. Dobra. Co to za książka? Mamy to wziąć, czy, czy co? Jakby wziąć, nie mogę tak zbytnio, nie? A. Y, miałem to już. już to. O. Dobra. Notatka numer 23. A teraz będzie dialog. Aż muszę się napić. Dało nam się w końcu dotrzeć pod mury tego miasteczka. Z pewnych źródeł wiemy, że w pobliskich lasach może znajdować się legendarny złoty pociąg. Legenda głosi, że pod koniec wojny, gdy Niemcy byli przekonani ze swojej porażki, starali się jak najszybciej schować wszystkie skarby, które znajdowały się jeszcze w niemieckim w mieście Wrocław. Pociąg miał dotrzeć do Wałbrzycha, ale nigdy do tego nie doszło. John. Według Michała, który rozglądał się już tuż już po lesie, Pociąg znajdzie się na kordach. Znajduje się na kordach, więc tam, tam jak? Podążamy w... na co w... No nie wiem co my tu po nas, no. Złoty pociąg istnieje w, tej, w tym uniwersum. W... prawdziwym uniwersum. Nie wiadomo o jego istnieniu. Idziemy stąd raczej do tego type, typa. O, szybko wróciłeś, masz dla mnie jakieś wieści? W nie jest jakiś obóz, widziałem tam ognisko i chyba trzy śpiwory Widziałeś coś tam jeszcze? Yy, Ozdanie poboczne wykonane yy, żadnej z, yy, Nie widziałem tam żadnej żywej duszy No dobrze, tak jak obiecywałem, możesz wejść do miasta Brama się otworzy od razu jak do niej podejdziesz Bardzo ci dziękuję No, Kacprze, dziękuję <laughs> Wow, fajna animacja Idziemy do miasta Musimy kupić coś dla dziadka Teraz tylko znaleźć rynek Na rynku pierw podejść I, i podejść do sprzedawca jeden Muszę pamiętać, aby zapytać potem dziadka O złoty pociąg, może zna tą legendę I powie mi coś więcej No, dziadek może pamiętać nawet te czasy Ale zależy ile on miałby lat, nie? Chyba, że to jego, jego ojciec By pamiętał tego dziadka Oczywiście zdarzenia O, minęliśmy typa Witaj, chłopczyn! No to czym się tak rozglądasz? Dziadek mi prosił, aby wyruszyć do miasta i kupić trochę jedzenia. No dobrze, a czego dokładnie nie potrzebujesz? 3 chleba, sześć jabłek, na siejek i 10 ryb. No spory, wiesz, ja się czekuję, tak, he he. że zakupić. zakupić. Jajka możesz zakupić u mnie ryby, jeśli dobrze pamiętam, że to jest numer 4, a o chleb i jabłka musisz spytać innych sprzedawców. Naj najlepiej, najlepiej wszystkich. Bardzo panu dziękuję za pomoc. To ile jajka? Mogę ci sprzedać 2 jajek za 6 monet. No dobrze, pytał, to zapłata. Bardzo dobrze, dziękuję, życzę miłego dnia wzajemnie. No miły gościu, mamy tutaj. Mamy jajka, popytam jeszcze tego ziomeczka. Um. E, przepraszam, czy może pan. Jabłka? Niestety, przed chwilą sprzedałem ostatnie jabłka. sobie przykro mi, hmm, szkoda. Gdzie mogę dostać jabłka? Słyszałem, że w sadzie, w, sa w sadzie księdza jest sporo jabłek. Wybierz się do niego i możesz się go spytać. Jeśli chodzi o chleb, popytaj przy nich co so Dobra, bardzo dziękuję. Najpierw spyta. Jesus, Mary. Oj, Przepraszam, ziomek. Dobra. Wie czy pan może chleb i jajka? Niestety nie, popytaj przy nich stoiska. No dobra. Jeszcze typo cz czwóreczka. Żeby jemu też, jakby nic nie... No. ryby. No dobrze, a ile dokładnie? 10. 10 to będzie 5 monet. Dobrze, dziękuję, życzę miłego dnia. Wzajemnie. No git. I co tam? No, 4. te cztery. Jak, kurde żółwi ninja. Żółwi ninja nam sprzedał ryby bardzo interesujące. Dobra, co my mieliśmy jeszcze? Jabłka i to tyle. I chleb, nie, jeszcze chleb. Ale, o, tu mamy gościa od piątki. No to może on chleb sprzedał. Ten bardziej żółwi ninja. No, ten to bardziej żółwi ninja. Może chleb i jabłka? O jabłka pojedziesz? Że... A mi dziękuję za tę informację. Nie, nie przywiózł z strony dostawcy. E, a no tak, bo. Domyślam się, że tu będziemy musieli jabłka i, i chleb zdobyć w inny sposób. To się taki no. Gdzie jest ten sad księdza? Teraz trzeba go poszukać. Tutaj? Nie, tu jest ten. Tu jest, tu jest pole. To może tutaj będziemy musieli chleb y, później y, stworzyć, jakby nie? Więc idziemy do księdza. Tylko że on chyba tutaj, nie? nie. Tu jest No tu jest tu jest ten, tu jest yy, tu jest kościół. Jakby jakiś, jakaś taka katedra. Więc możemy popytać w katedrze. O, jest chyba kolor no. Jest Mateusz, ksiądz Mateusz. No bardzo ciekawy Ojciec Mateusz. Szczęść Boże! O, wystraszyłeś mnie chłopcze, bardzo przepraszam. bardzo, nie szkodzi, tak z ciekawości, coś w moim, moim sadku. Jak powiem przychodzić bez zgody, ale... O kurde. Ale jest A co stary ksiądz może dla Ciebie zrobić młody katoliku? Nie wiem, jabłek No, musimy tutaj mu jabłka, nie? Już nie będę tego czytał, możecie sobie zastopować W każdym razie, świetnie Co my musimy zrobić? Musimy mu trawnik skosić 31 sztuk trawnika. Trawnika No dobra, jest to do wykonania, bierzemy ten trawnik w ogóle fajnie tutaj jest to postawione, naprawdę fajnie to wygląda. Naprawdę gość się przyłożył do tej mapy, mi się wydaje, ten co ją tworzył. Nie jest ona już stara, ale i tak szapoba y, Zbierzmy tą trawę, tylko żeby ona się zebrała. Czekaj, czy to jest idealnie rozmieszczone. 30 ten trawy, czy to jest tak po prostu, nie wiem, jakoś, nie wiem, losowo, czy. 28, 29, 30, 31. No masz. O, wtedy mi się że pójdę się spytać księdza, czy ten. No skąd? Podszedłem do księdza, akurat. No, spytam księ się, księdza, czy ten. O, dostałem jabłka za to, że mu trawnik skosiłem. Dzięki i wzajemnie, i z Bogiem. I, i elo. No tak się, tak się załatwia interesy. Co on powiedział jeszcze tutaj? A nie, tylko dał jabłka i elo. No to wzajemnie. Z Bogiem, z Bogiem. Możemy tu popytać, skoro tu nikogo praktycznie nie ma. Nie wiem, podejdziemy z tej kurczę, furtki czy coś. O! A jak miło! na Napoleon sobie wbijemy. Adam! Przepraszam, e e czego chcesz? Odpoczywam, właśnie. Właśnie wracam z rynku i mam pewien problem. Nigdzie nie kupić, nie mogę nigdzie kupić chleba. Jeden sprzedawca. sprzedawców... Mm, rozumiem. Ej, tylko nie potrzebujesz chleba, trzeba hanki. No dobrze, no jeszcze szczęście, mam tyle. To będzie 7 momentów. Zmartwiony wyciągasz monety z kieszeń. O, kto się stał chłopcze, nie mam tyle pieniędzy Znaczy przykro mi, nie ma pieniędzy, nie ma chleba A może pan dla mnie jakieś zdaniece, które mogłyby dostać Szymochańki? W sumie mam jedno musimy mu mleko przynieść yy, Za ile? Mamy jedno Mamy po prostu wydoić krowę, dobra Za młynem, tak? Dobra O, pole mu rozwaliłem Dobra, ciu O, jest. No tak, parkour, czemu to nie byłoby takie łatwe? O nie Mućka tam po drugiej stronie, no to będziemy się pocić z tym parkurem Przypominam, że ja w Minecrafta nie grałem trochę czasu, nie? Co najmniej normalnie Dobra, udało się Nie To barrier block był Oj No teraz będziemy się widzowie tutaj pocić I I hop Teraz ten ich. Oj, o, o. idź No, troszkę to potrwa, nie? No, za pierwszym wyszło. Za drugim już i trzecim wyjść nie może. No nie, tylko nie parkour. Dobra. Jeden, dwa, trzy. O, udało się. Cztery. Nie, tego nie wiem gdzie, gdzie skoczyć potem, nie? No tak, tak szybko tego zrobić nie mogę No trochę pewnie będzie lekki triggeret Ale przynajmniej tą I co teraz tu? Trzeba na barier bloki patrzeć Dobra No Noż ja pierdzielę, No ja pierdziele Jak się nie uda to wywalone, nie? Nie mogę skoczyć na to... Bi Tł w skrócie widzowie Minecraft, czy nie Minecraft, tylko OBS jest UPO, bo nie nagrało mi od momentu parkouru do teraz, więc w skrócie będę musiał wam opisać co się stało. Mm. Ew, w skrócie to hm, zebraliśmy chleb i tak dalej. Ew, pożegnaliśmy się z siostrą i dziadkiem i dotarliśmy tutaj do... Mm, już do pociągu, nie? U Jeżeli O, jest Kilow. Jeżeli oglądaliście u y, Roxa y, odcinek z tego, to będziecie wiedzieć o co chodzi. Jeżeli nie, to na wstępie powiem, że po prostu musieliśmy znaleźć ten jakby złoty pociąg, powiedzmy. Y, I po prostu dotarliśmy tu. Na wstępie też tutaj mogę y, powiedzieć, że no po prostu y, ta siostra to wy wygrywa, ten, jakby tą tą serię, ona jest taka, to jest taka, jak wiecie, taka urocza siostra, nie? I jeszcze przy okazji, co do uroczy, bycia uroczym, no to pozdrawiam moją dziewczynę, yy, kocham cię. Wiesz, raczej nie, raczej tego nie oglądasz, ale, ale, a, ale pozdrawiam. O kurczę, co to był za dźwięk, dobra. Yy, mu... Dobra, o! Taki ten blok był podejrzany, więc coś tak mi się wydawało, że to będzie ten jakby blok. Strasznie tu yy... No masz rację Jakubie, masz rację Dobrze prawisz Ło kur... Ło kurde, co jest? Dobra, dobra, udało się Ile strzał? Kurde, zaskoczyłem się trochę O nie, labirynt No to, no to super Sprawdzałem po kolei wszystkie security roomy nie pusto, no to też nam troszkę zajmie, nie? To też będzie, no, właśnie, ślepy zaułek. Więc staram się trzymać się lewej strony. Nie wiem, czy to jest dobry ruch. Raczej nie za bardzo. Jasimy do punktu wyjścia. Więc, no, teraz może spójdźmy tędy. E, trzymając się w miarę prawej strony, może jakoś. O O I doszliśmy do jakiegoś większego korytarza No troszeczkę się zgubiliśmy może Ja nienawidzę labiryntów O Doszliśmy gdzieś A nie, to jest to wyjście No, to są te strzały, nie? No tak, są te strzały Które już się zużyły Zużyli te strzały Dobra, idziemy prosto Lewo, lewo, lewo... Prawo... Prawo, prawo... Może tutaj jakoś... Dobra, i tak jakby te wszystkie się łączą... O! Hmm, to dziwne, to już koniec, może coś ominąłem, My źle skręciłem w labiryncie, to dziwne, ta ściana... ...przede mną wygląda na twardszą, może coś jest... ...może jest jakieś przejście, rozejrzę się, może jest tu przycisk lub dźwignia. O! Może tutaj coś, coś jest nie, albo tutaj, lub tu, że nic nie widać. No ktoś tutaj takiego, takie podejrzane się to wydaje, nie? Może mieć pomysł, no jakby. No to może być z w sumie wszędzie. Tutaj jakby. O. Dobra, prosto nie kliknę dobrze. To niemożliwe, udało nam się znaleźć ten skarb. Podejdę bliżej. Widać, że to może być jakaś pułapka. Zaniewykonana, znalazłeś pociąg. No i co dalej? Nasz Kubuś. Dziękuję za przejście mojej pierwszej mapy. A, czyli to koniec mapy, dobra. Jeśli Ci się spodobało Zostaw diaksa No oczywiście Game of Spectator, no możemy sobie odpalić I co mogę, moja główka może Wam powiedzieć No fajna mapka Ale pamiętajcie mm, Zostawcie łapkę suba Zostawcie komentarz o treści Monika to najlepsza siostra ja Będę przypinał takie komentarze I no co no, miło się grało Jest. 23. U mnie, <noise> więc dobra. Do zobaczenia! I u mnie już do Ale widzimy się wkrótce. Siemanu!